U nas na kanale. E, w chwili obecnej emocje były trochę jak na jagodach, ale zaraz nadrobimy temat. Byliśmy na różnych wyjazdach, rozjazdach sponsorskich. Przyszła do nas paczka z naszego, od naszego sponsora. Jest, przyszła do nas paczuszka, zaraz ją otworzymy, zobaczymy, co dostaliśmy. Eee, nie kręciłem e, podróży, bo e, przez całą podróż głównie mieliśmy problemy gastryczne i e, za dużo białka, za dużo białka i było, i było, było źle, ale już teraz jest ok. <laughs> Mamy nadzieję, że już nie wybuchniemy.
Let's go.
Szkoleniowych.
Właśnie się wróciłem po kamerkę. Karol już czeka. Jedziemy do Londynu.
Wiem oczywiście.
A Karol, boisz, boisz się latać?
Chciałbym się zakochać.
Nie? Chciałbyś się zakochać?
Bo, boję się latać, ale moje życie to jeden wielki lot. Chciałbym się zakochać. Pierdolę.
Potem, potem e, na dole jest numer do Karola. Zobaczcie, nawet w samolocie można poćwiczyć, można robić pull-upsy.
Szaleją się na live. Tak. Szaleją się. O, Samantha. Samantha. Samantha Briggs. Może będzie, co? W Londynie?
E, Samantha chyba będzie w Las Vegas teraz.
Tak?
Pozdrawiam Theoretic Guys. Będą chłopaki w Las Vegas, wiesz?
To, że chłopaki.
Archie i Adam.
Gdzie? Po co?
Las Vegas.
Po co?
E, na zakupy. Na hazard.
Dobra.
Ona, ona tam jest.
My już po zakupach, e, teraz idziemy w kierunku e, poszukiwań Samanty.
No jesteśmy w Londynie. I co teraz, Karol? Jak my sobie poradzimy? Ja dwa słowa po angielsku znam.
No, English breakfast.
Troszkę nam się pomyliło, musieliśmy zawrócić. Dobrze, że znamy angielski. Jedziemy z treningiem.
Let's go.
I co, nie można na crossficie sylwetki mieć? Zobaczcie na Pawełka. O proszę.
Musimy ponadrabiać trochę z materiałem. Byliśmy na kursach, na szkoleniach, więc mamy kolejną porcję niesamowitej wiedzy zdobytej i z całego świata i będziemy się z wami dzielić. <laughs> Trener Orzech obiecuje większą aktywność na, na, na kanale.
A, ja film nagrywam. <laughs> Ja się uśmiecham, wiesz, jak do, jak do zdjęcia.
Wracamy. O kurde. Ale wracamy yy, powoli z naszych różnych yy, rozjazdów i będziemy dalej kręcić już merytoryczne filmy. Merytoryka ponad wszystko. To jest najważniejsze. Bez merytoryki nie ma postępu.
I pamiętajcie, co w Vegas zostaje na kanale T G.
Jak ja mam? <laughs> Dokładnie.